Witajcie kochani. Chciałabym nagrać taką krótką historię i pokazać wam, jak ważne jest też nasze posłuszeństwo i jak bardzo Bóg chce nas użyć, aby wypełniła się Jego wola do każdego człowieka. I, i też przede wszystkim, jak On zabiega o nasze życie do samego końca. O to, abyśmy nie zostali, nie zostali t- tak naprawdę zatraceni już na wieczność. I to jest historia pewnej kobiety, która przez trzydzieści pięć lat służyła księdzu jako gosposia. Jak była młodą, jak była młodą kobietą, straciła męża i syna. I obiecała sobie i tak powiedziała przed Bogiem, że będzie mu służyć w taki sposób i będzie po prostu gosposią księdza. I słuchajcie, mm, przeżyła na ziemi tam siedemdziesiąt lat, ale co się wydarzyło u końca jej życia? Szła sobie ulicą i po prostu się przewróciła. I zapadła w śpiączkę na sześć tygodni. To była klientka mojej siostry ukochanej w Chrystusie. I ta siostra zadzwoniła do mnie i mówi: Magda, czy pojedziesz ze mną do szpitala, bo moja klientka po sześciu tygodniach się wybudziła. I po prostu po to, żeby jej powiedzieć o, o Jezusie, po to, aby też modlić się o nią. Ja mówię, że jasne, że pojadę. I wiecie, po prostu ogarnęłam się i <laughs> pojechałam z nią. I gdy wyszłyśmy na salę, okazało się, że ta pani jest sama na sali, więc to, to było niesamowite. Leżała sobie ta kobitka pod kroplówkami i tak sobie leżała i tak przyszłyśmy i, i miałyśmy ze sobą Biblię i po prostu zaczęła się rozmowa od tego, jak to się wydarzyło u niej w życiu, dlaczego służyła tak długo księdzu. No i ona króciutko opowiedziała o sobie. I wiecie, i ja mówię do niej, yy, no, przypuśćmy, że miała na imię Marylka, bo nie pamiętam jej imienia. Yy, i, i też nie chodzi o jej imię, ale wtedy zapytałam: Pani Marylko, czy, czy, pani, czy, czy w pani życiu przez tyle lat była taka sytuacja, że oddała pani swoje życie Jezusowi, że Jezusa uczyniła pani swoim Panem? A ona tak popatrzyła na mnie i mówi, że nie. I ja mówię, okej, to otworzymy Słowo Boże i poczytamy. I otworzyliśmy po prostu Biblię na, na Ewangelii Jana, trzecim rozdziale. Rozmawialiśmy o Nowonarodzeniu, rozmawialiśmy o, o, o podstawach po prostu, o podstawach. I, I wiecie, potem poszliśmy do listu do Rzymian, gdzie jest napisane: jeśli ustami wyznasz Pana Jezusa i uwierzysz w swoim sercu, że Bóg wskrzesił Go z martwych, będziesz zbawiony. Sercem bowiem wierzy się ku sprawiedliwości, a ustami wyznaje ku zbawieniu. I, I to jest niesamowite, kiedy poszliśmy do tego fragmentu, to ona zdała sobie w ogóle sprawę, że nigdy przez te trzydzieści pięć lat nigdy tego nie zrobiła, nawet wcześniej, nawet wcześniej, nikt nawet o tym jej nie powiedział. Ona powiedziała, że wiele razy słyszała te fragmenty, ale ich nie rozumiała. I, i wiecie, i to było tak niesamowite, bo, bo ta kobieta e, <laughs> to po prostu sama zapragnęła pojednać się z Bogiem przez Jego Syna Jezusa. I nie, nie mówiliśmy jej, jak ma to zrobić. Ona swoimi ustami wyznała Pana Jezusa swoim Panem, zaprosiła Go do swojego serca i w tym momencie, kiedy to zrobiła, jej twarz tak niesamowicie się rozjaśniała, tak się rozświetliła. Ja po prostu siedziałam po jej lewej stronie i widziałam, jak jej łza tutaj ścieka po, po prostu po policzku i ona taka się zrobiła, taka, taka promienna <laughs> i, i powiedziała, że takie ciepło ją wypełniło. I ja po prostu patrzyłam na, na, na moją siostrę i tak, takie byłyśmy, takie byłyśmy po prostu takie szczęśliwe, że, że to się wydarzyło w jej życiu. I rozmawialiśmy później o chrzcie, bo ta rozmowa szła dalej, więc wiecie, po prostu rozma- rozmawialiśmy, co dalej się wydarzy, kiedy już wyjdzie z tego szpitala, bo za tydzień miała być wypisana i iść do następnego szpitala. I wiecie, i po prostu ta rozmowa gdzieś tam była kontynuowana w tym kierunku. I, no i na samym końcu pomodliłyśmy się z tą kobietą, z tą panią Marylką przysłowiowo, i zmówiłyśmy z nią jedną modlitwę, Ojcze nasz, trzymając się za rękę. I wiecie, to było tak niesamowite. Po prostu ta kobieta została napełniona Duchem Bożym. I, i kiedy odchodziłyśmy z tego szpitala, żegnając się z nią, że zobaczymy się już za parę dni i wtedy będzie jej chrzest, świadomy chrzest, bo to była jej świadoma decyzja. Ona wtedy zrozumiała, po prostu to było tak niesamowite, bo ja nawet nie mam słów do tej historii, co się wydarzyło. Wiecie, i już wychodzimy z tego szpitala i tak się cieszymy, nie? Że wow, Panie, co Ty zrobiłeś. Tyle, nawet jak tyle lat człowiek jest nieświadomy, to Ty przychodzisz po prostu w wieku siedemdziesięciu kilku lat. Nie ma to znaczenia. Naprawdę nie ma to znaczenia. Znaczenie ma twoje serce. Czy ty wierzysz? To ma znaczenie. Czy ty wierzysz po prostu i przyjmujesz ofiarę Jezusa. I, i tydzień później, tydzień później, kiedy miała zostać przewieziona do innego szpitala na rehabilitację, okazało się, że ona odeszła z tej ziemi. Ona po prostu odeszła, ale odeszła stąd uratowana. I wiecie, i ja pamiętam, jak wtedy rozkminiałam, mówię, Panie, ale jak? Bo to były też moje początki chodzenia z Panem. I mówię, Panie, ale jak? Ona nie została ochrzczona. I nagle zadzwonił do mnie telefon i jeden brat do mnie mówi, Magda, a pamiętasz tego na krzyżu, co był koło Jezusa? Czy on został ochrzczony?
No nie został. I, i wiecie, i ja po prostu wtedy się mówię, Panie, przecież po prostu ona uwierzyła, ona wszystko, co mogła, to zrobiła. Zrobiła to przed śmiercią. I wiecie, i, i potem jest napisane też w liście do Rzymian, każdy bowiem, kto wezwie imienia Pana, będzie zbawiony, będzie uratowany. I, i dzisiaj, po tych wielu latach, zdaję sobie sprawę, za każdym razem, kiedy Bóg gdzieś mnie pośle, bo y, powiem kilka historii, ale nie w tym nagraniu, y, jak Bóg precyzyjnie pokazuje, do kogo mamy pójść, kiedy mamy pójść i, i Bóg otwiera nam drzwi do tych ludzi, to, to wiecie, to nie ma znaczenia, kiedy, y, kiedy, chodzi mi o wiek człowieka, nie ma to znaczenia. Ważne jest to, że on przyjmuje Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, zostaje napełniony Duchem Świętym i jeżeli jest możliwość chrztu wodnego, dzieje się to. Jeżeli odchodzi ten człowiek na łożu śmierci, nie możemy nic zrobić, ale to już jest wszystko w rękach naszego Pana Jezusa Chrystusa. Więc ja was błogosławię tym dzisiaj i naprawdę oddaję Panu chwałę za to, bo <laughs> tak sobie dzisiaj siedziałam i modliłam się i przypomniała mi się ta historia. I wierzę, że to jest dla kogoś z was. Nigdy, jak Bóg do was mówi, nie lekceważcie tych rzeczy, bo Pan po prostu chce was posłać do osoby, która zapewne potrzebuje jeszcze o nim usłyszeć i pojednać się z nim, zanim odejdzie z tej ziemi. Także dobrego dnia i pozdrawiam was serdecznie.